Mistrzyni makijażu. Makijaż liftingujący. Dla każdego wieku istnieją odpowiednie typy makijażu, a każdy makijaż ma swoje sztuczki. Chcecie wyglądać młodziej? W takim razie potrzebny jest Wam makijaż liftingujący. Wizażystka TianDe Jelizawieta Szadrina pokaże, jak w ciągu dwudziestu minut odmłodzić twarz o kilka lat. Zadaniem makijażu liftingującego jest optyczne uniesienie opadających linii twarzy, zamaskowanie drobnych zmarszczek, rozświetlenie głębokich zmarszczek i dokonanie korekty konturu za pomocą kosmetyków o właściwej konsystencji i odcieniu. Przyda nam się podkład City Chic firmy TianDe, bronzer i róż Stylish Blush, zestaw cieni i różów City Chic i cienie Fantasy, tusz do rzęs City Style, szminka Allure, błyszczyk Voila, kredki do oczu Provisage, gąbka do makijażu i zestaw pędzli do makijażu TianDe. Zaczynamy od korekcji za pomocą rozświetlenia. Wszystkie nasze niedoskonałości, zmarszczki nosowo-wargowe, zmarszczki w kącikach ust, cienie pod oczami rozświetlamy podkładem City Chic w odcieniu numer jeden, a do pozostałych czynności użyjemy odcienia numer dwa. Pamiętajcie, że prawidłowy wybór podkładu to siedemdziesiąt procent sukcesu makijażu. Podkład City Chic dzięki innowacyjnej formule idealnie stapia się z odcieniem skóry. Posiada niezwykle lekką konsystencję, a właśnie to potrzebne jest do makijażu liftingującego. Podkłady o gęstej konsystencji zamiast tuszować uwydatniają zmarszczki. Z wiekiem skóra traci elastyczność i owal twarzy nie jest już tak wyraźny. Optycznie wyrównać można go za pomocą konturowania. Użyjemy do tego bronzera City Chic. Z jego pomocą przyciemnimy części twarzy w strefie kości policzkowych i drugiego podbródka. Jedwabna konsystencja bronzera zapewnia równomierne nałożenie koloru opalenizny. Granice nałożonego bronzera rozcieramy. Pięć odcieni bronzera można dowolnie mieszać i uzyskiwać różne odcienie od ledwo zauważalnego do nasyconego brązu. Wykonując makijaż oczu, postarajcie się unikać perłowych, opalizujących cieni, które uwydatniają zmarszczki. Świetnie nadadzą się do tego matowe cienie z palety City Chic. Rozprowadzają się na skórze cienką warstwą, nie gromadzą się w załamaniach powiek. Nakładamy szaro-różowy odcień na całą ruchomą powiekę. Aby optycznie unieść opadający zewnętrzny kącik oka, nakładamy na niego cień w ciemnym kolorze, nadając mu kierunek w górę. Korzystamy z cieni Fantasy, zawierają one drobinki odbijające światło i w odróżnieniu od perłowych nie uwydatniają zmarszczek, tworząc iluzję optyczną i efekt satynowej skóry.
Pod brwi nałożymy biały odcień cienia z palety City Chic, aby powiększyć optycznie oko. Dla uzyskania takiego efektu użyjemy również białej kredki Pro Visage, którą nanosimy na linię wodną oka. Miękka konsystencja kredki zapewnia jej komfortowe naniesienie, tworząc idealny kontur. Czarną kredką Pro Visage poprowadzimy cienką linię na górnej powiece. W ten sposób nasze oczy wydadzą się jeszcze większe i bardziej wyraziste. Rysujemy linię, kierując ją ku górze. Aby wydłużyć rzęsy i zwiększyć ich objętość, wybieramy tusz City Style. Spełni on marzenia o idealnych rzęsach. Specjalna szczoteczka posiada dwa typy włosków, krótkie do wymodelowania rzęs i długie do ich idealnego rozdzielenia. Tusz nie osypuje się, nie rozmazuje i nie spływa oraz łatwo zmywa się bez specjalnych specyfików przy pomocy zwykłej wody. Dla zwiększenia efektu nanosimy tusz dwukrotnie, przy czym akcentujemy zewnętrzne kąciki oczu, dzięki czemu nasze oczy wydadzą się większe. Dla uzyskania tego efektu odrobinę podkreślimy zewnętrzne granice brwi. Używamy kredki w odcieniu pasującym do koloru włosów lub ton ciemniejszym. Rysując kształt ust, odrobinę wyjeżdżamy poza ich naturalny kontur, unosząc kąciki ust. Z wiekiem usta tracą objętość i kształt, dlatego użycie konturówki przy wykonywaniu makijażu liftingującego jest obowiązkowe. Kolor szminki nie powinien być zbyt intensywny, powinna ona mieć satynową konsystencję, taką jak szminka Allure. Podkreśli elegancję i stanie się stylowym dodatkiem dopełniającym wizerunek kobiety sukcesu. Szminki Allure zawierają naturalny wosk pszczeli, dbają o delikatną skórę ust, odżywiając ją i wygładzając. Aby nadać ustom jeszcze większej objętości i sprawić, by zmarszczki były niezauważalne, nałożymy odrobinę błyszczyku na środek górnej wargi i na granicach dolnej. Jednak w żadnym wypadku nie nakładamy błyszczyku na całe usta, w ten sposób uzyskamy odwrotny efekt. Błyszczyk do ust Voila TianDe zawiera odbijające światło drobinki, które świetnie maskują drobne zmarszczki. Na skórę dojrzałą róż należy nakładać bardzo delikatnie. W tym wypadku jego zadaniem nie jest wyeksponowanie kości policzkowych, a podkreślenie zdrowego koloru skóry, nadanie jej świeżości. Używamy wypiekanego różu Stylish Blush, w którego skład wchodzą odbijające światło drobinki, które wygładzają skórę. Makijaż gotowy! Teraz możesz na nowo spojrzeć na siebie i swój wiek. Do wykonania makijażu liftingującego użyto kosmetyków TianDe, podkład City Chic numer zero jeden zero dwa, bronzer City Chic numer zero jeden, róż Stylish Blush numer zero dwa, zestaw cieni i różów City Chic numer zero dwa, cienie Fantasy, tusz do rzęs City Style, szminka Allure numer zero cztery, błyszczyk Voila numer trzysta jeden, kredki do oczu Pro Visage numer zero jeden trzydzieści osiem, zestaw pędzli do makijażu, gąbka do makijażu.